Po siedemdziesięciu siedmiu latach na rodzinną ziemię do Łoniowa wróciły szczątki podporucznika Władysława Żwirka, żołnierza niezłomnego, zamordowanego przez aparat bezpieczeństwa w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Pogrzeb bohatera miał państwowy charakter. Władysław Żwirek, pseudonim Wysoki, był podporucznikiem Wojska Polskiego i kapitanem Narodowych Sił Zbrojnych. Urodził się we Wronowie w powiecie sandomierskim. W czasie drugiej wojny walczył w obronie Lwowa, gdzie został ciężko ranny. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, po wyjściu ze szpitala, został osadzony w obozie jenieckim. W lipcu tego samego roku wrócił w rodzinne strony. Działał w konspiracji na terenie Sandomierszczyzny i Lubelszczyzny. Kapitan Żwirek został aresztowany i w procesie pokazowym skazany na karę śmierci. dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku został rozstrzelany. Nie wiadomo, gdzie zwłoki niezłomnego zostały zakopane. Szczątki odkryte i zidentyfikowane zostały podczas prac prowadzonych przez Instytut Pamięci Narodowej. W pięknym, zmuszającym do refleksji kazaniu ksiądz kanonik Bogdan Krępa nawiązał do systemów totalitarnych, polityki światowej, która ukształtowała system jałtański, kultu jednostki i postaw ludzi, którzy nie godzili się na zniewolenie. Wśród tych, którzy się nie zgodzili, był podporucznik Władysław Żwirek.
To właśnie o nich chcemy dzisiaj myśleć w sposób szczególny, z wielką wdzięcznością za ich heroiczne związanie się z Bożą mocą i Bożą mądrością aż do końca. Myślimy o żołnierzach wyklętych, żołnierzach niezłomnych, a z pewnością do takich należał świętej pamięci Władysław.
Aparat bezpieczeństwa Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej był bezwzględny wobec tych, którzy nie chcieli uznać nowej komunistycznej władzy i płacili oni najwyższą cenę, cenę życia.
Jak go namawiali, żeby powiedział tak. A on cały czas mówił nie, on się tej władzy nie podda.
On chyba się nie spodziewał w ogóle, że wróci na ojczyzną ziemię ojczystą, tu rodzinną ziemię, bo tu się wychował, tu mieszkał i pewnie tęsknił cały czas wtedy, kiedy, kiedy był aresztowany, kiedy właśnie przeżywał te trudne chwile. No i skończył tak, jak większość Polaków też skończyła w tamtym czasie, w tamtym czasie, przecież pamiętamy, ja z historii to, to nas nie uczyli, ale pamiętam, co rodzice i dziadkowie opowiadali. To naprawdę bardzo, bardzo smutne czasy.
W ostatniej drodze żołnierzowi wyklętemu towarzyszyła rodzina, przedstawiciele samorządów, delegacje szkół i instytucji.
Bardzo się cieszę z tego, że uczniowie, że były szkoły też. To jest bardzo ważne. Niech ta młodzież, niech ci uczniowie widzą, no nie? Niech pamiętają o tych, którzy zginęli za naszą wolność.
Żałobnicy bardzo emocjonalnie przeżywali uroczystości pogrzebowe.
Niby się cieszyłam, bo, bo już wreszcie jest z nami, Już będzie tutaj i tak, czym na mszę, czy wypominki, czy świeczkę, no to się już będzie gdzie zapalić.
Mszy świętej łezka mi wokół stanęła. Powiem tak, nie popłynęła, ale stanęła.
Ogromne wydarzenie i ogromne przeżycie dla nas wszystkich, jako takiej społeczności, która um, współrazem z panią Wandą tutaj istnieje.
Ceremonia miała charakter państwowy, o co zadbali żołnierze trzeciego Batalionu Radiotechnicznego z Sandomierza. Jerzy Strzyż, S T V Info.